Sieć ciepłownicza to setki kilometrów rur przesyłających ciepło do naszych mieszkań. Rury są umiejscowione pod ziemią lub prowadzone nad ulicami. Zapanowanie nad wyciekami czynnika grzewczego zawsze było wyjątkowo trudnym wyzwaniem. Teraz dział detekcji ubytków w Veolia Energia Warszawa sięgnął po narzędzie, które z wysokości kilkudziesięciu metrów jest w stanie dać bezcenny obraz. To stosowany między innymi przez jednostki specjalne dron wyposażony w kamerę termowizyjną.
Zobacz, jest wzrost temperatury jakiś dziwny pod ulicą.
A jaka to jest komora?
K25, K35L5, tak.
K35L5. Jaka to jest średnica? 600.
600. Dobra, startujemy z zielonego.
Razy 600. A jak tam warunki na lot?
To jest po praskiej stronie, także nie powinno być tam strefy, wystarczy check-in.
Mhm. Jasne.
Przekazywany przez drona obraz pozwala na wykrycie miejsc awarii i strat ciepła.
Tutaj podokręcane wszystko. Możemy startować już?
Dobra, lot jest zgłoszony do 120, ale setka wydaje mi się, że będzie ok.
A jakie mam możliwości tutaj maksymalnie? Wiesz co, obawiam się trochę o ten wiatr dzisiaj. Prędkość wiatru 5 metrów na sekundę.
Wiesz co, 12 podaje producent, że polecimy.
Czyli spokojnie możemy polecieć.
Spokojnie, mijemy dźwigi, no to jest na tej setce mijemy dźwigi, jest ciepło.
Czy tu mamy jeszcze, wiesz co, tu mamy jeszcze linię wysokiego napięcia.
Mamy radar, damy radę, jest ciepło, mam nadzieję, że coś zobaczymy.
No dobra, to startujemy.
Spróbujemy.
To właśnie obraz z kamery termowizyjnej. Widać tu miejsca wycieków gorącej wody. Są wyraźnie widoczne jako czerwone obszary wzdłuż naszych rur. Dzięki narzędziu, jakim jest termowizja, możemy precyzyjnie ocenić stan techniczny infrastruktury, wskazać miejsca nieszczelności oraz zlokalizować potencjalne miejsce strat ciepła w sieci. W konsekwencji reagujemy szybko, jak nigdy dotąd. O komfort i bezpieczeństwo mieszkańców dbamy cały rok.